Witam serdecznie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaaranżuję terrarium dla młodej samiczki Poecilotheria metallica. Zapraszam na film. Kochani, powiem Wam, że y, ta moja dzisiejsza aranżacja terrarium to jest grubsza akcja. Zostałam zaproszona do wzięcia udziału w fajnej akcji, takiej zabawie z innymi twórcami kanałów YouTube o tematyce terrarystycznej. Akcja polega na tym, że każdy z nas ma zaaranżować wybrane przez siebie terrarium. I jednego dnia udostępniamy film z aranżacji tych terrariów. Także serdecznie zapraszam Was na kanały Golden Skink, Spider Fox i Venomous Art. To są kanały, które biorą udział w tej akcji i tego samego dnia wszyscy robimy aranżację wybranych przez nas terrariów. Także zapraszam Was serdecznie, żebyście wyszli na te kanały, zobaczyli, jakie zaaranżowali terraria i żebyście podzielili się swoją opinią, zostawili łapki w górę, żebyście zostawili komentarze. Ja będę robić terrarium dla Poecilotheria metallica, młoda samiczka, także yy, klimat tropikalny, klimat lasu tropikalnego. Postaram się, żeby było tropikalnie. Ok, jedziemy z tematem. Najpierw przede wszystkim, jak zawsze, torf. Nie będę tutaj robić żadnego specjalnego tła, dlatego że chciałabym po prostu tego pająka obserwować. Według mnie to jest jeden z najpiękniejszych pająków i chciałabym mieć w miarę, oczywiście w miarę, fajny dostęp do tego, żeby go obserwować, więc nie chcę tutaj zaklejać tych ścianek nie wiadomo jak, żebym po prostu mogła do tego pająka sobie zaglądać. Więc najpierw torf i nie będę sypać dużo torfu, dlatego że jest to pająk nadrzewny i dużo torfu nie potrzebuję. Tak mniej więcej nasypię jej do wysokości tej dolnej wentylacji.
Żeby było tropikalnie, chciałabym tutaj wstawić taką roślinkę. W ogóle to zaplanowałam sobie tak. Yy, kupiłam taką fajną tubę, ale jeżeli wstawię yy, tą tubę do środka, to jestem pewna tego, że pająk się w niej schowa. Zapajęczynuję ją totalnie i w ogóle y, nigdy w życiu go nie zobaczę. <laughs> Albo tylko łapki przed karmieniem. Y, więc przecięłam tą tubę na pół i mam zamiar wstawić tą tubę w ten sposób i z tej strony wstawić roślinkę. Tak, y, że y, pająk będzie miał wrażenie, będąc w środku połowy tej tuby, że jest odizolowany, że jest zakryty z każdej strony. I w ten sposób pająk czuje się bezpiecznie, a ja mogę bardzo fajnie go obserwować i łatwo jest mi też go karmić. Więc tutaj wstawię roślinkę i właśnie tak się zastanawiałam, czy wyciągać tą roślinkę i wkopywać ją w torf, czy po prostu wstawić ją w tej doniczce. Generalnie obie wersje są dobre. Mogłabym zrobić i tak, i tak. Zaraz zobaczę, jak to wygląda. Dobra, chyba ją wyjmę. Więc tu sobie odgarnę. I tutaj sobie wstawię. Bliżej muszę tą roślinkę zrobić. O. Żeby było wrażenie yy, dla pająka tutaj, że on jest zakryty. Że on tutaj, jeżeli się zabuduje pajęczyną, to on będzie miał wrażenie, że jest całkowicie zakryty, że go nie widać, będzie czuł się tutaj bezpiecznie. Ale ja będę mogła go obserwować. Jakby on się schował mi w tej tubie, to bym go nie widziała całkowicie. A tak będę mogła go sobie fajnie obserwować, a on będzie czuł się mimo wszystko bezpiecznie. Oprócz tego może sobie jeszcze ewentualnie wyjść i tutaj zrobić z tej strony gniazdo, jeżeli będzie chciał. Od strony cieplejszej, bo grzanie będzie miał z tyłu. I tak będę go mogła od czasu do czasu obserwować. Także jest ta roślinka, trochę ją jeszcze podsypię torfem. Szkoda, że ta tuba nie jest trochę wyższa, że nie jest tak y, całkowicie wysoka do, do sufitu. Szkoda.
No ale trudno, no nie można mieć wszystkiego. Dobra. Fajnie, to już wygląda nawet fajnie. I myślę, żeby tutaj z tyłu wsadzić jeszcze jakiś taki mniejszy kawałek korka. Tak, o, coś w tym stylu właśnie, w ten deseń. Właśnie, i ona będzie mogła sobie się schować tutaj, będzie mogła się schować tutaj. Dopóki jeszcze jest mała. O, fajnie, fajnie. Dobra. Tu jeszcze damy trochę podsuszonego mchu, żeby było bardziej zielono. I jeszcze zastanawiałam się, chciałam zrobić, chciałam tutaj jeszcze dać taką czaszkę. Nie wiem, czy to nie jest za dużo już z tą czaszką. Hmm, ogólnie wygląda co, całkiem fajnie. Wygląda fajnie. Nie wiem, czy z tą czaszką nie, nie przesadziłam. I w ogóle to jeszcze jej tutaj wsadzę yy, miseczkę z wodą. Mimo że wiem, że jeżeli chodzi o poecilotherię, ona woli się napić ze ścianek yy, niż z miseczki, ale miseczka będzie mimo wszystko fajnie, będzie mimo wszystko fajnie podnosić wilgotność, więc tak czy siak jej tą miseczkę z wodą tutaj wstawię. Teraz jeszcze muszę odpowiednio jej zmoczyć, podlać kwiatka. Tak prezentuje się efekt końcowy. Miało być tropikalnie, wyszło trochę z takim klimatem Piraci z Karaibów, także myślę, że się udało. Lecę przełożyć tutaj nową lokatorkę. Za chwilkę zrobię Wam zbliżenia na nią w nowym domku. Was zapraszam do sekcji komentarzy, żebyście podzielili się swoją opinią na temat nowego terrarium, czy ogólnie Wam się podoba, co byście zmienili, co wyrzucili lub ewentualnie dodali. Jeżeli ogólnie odcinek Wam się podobał, to zostawcie proszę łapkę w górę. Dziękuję, do zobaczenia.